Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie ministrze, witam.
Dzień dobry, witam pana redaktora i wszystkich słuchaczy.
Panie ministrze, to co obserwujemy od kilku dni za naszą wschodnią granicą, to ewidentnie jest jakiś przełom, to yy, zmiana znacząca, która może doprowadzić do yy, wyparcia yy, okupanta, agresora z terytorium Ukrainy, czy no, póki co to jest rzecz o propagandowym yy, głównie znaczeniu? Słyszymy się, panie ministrze? Jeszcze w takim razie raz zadam to pytanie, panie ministrze. Mam nadzieję, że za chwilę uda nam się skutecznie to połączenie nawiązać. Naszym słuchaczom przypomnę, że Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej, jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy, a będziemy rozmawiać między innymi o ofensywie, która od kilku dni ma miejsce na Ukrainie. Środkowy front, okolice Charkowa, obwód charkowski jest tym miejscem, gdzie Ukraina osiągnęła znaczące postępy. Panie ministrze, czy się słyszymy teraz?
Tak, słyszę cały czas, ja cały czas słyszałem.
Super, to okej, to panie ministrze, <laughs> chciałem zapytać, czy mamy do czynienia z przełomem teraz ewidentnym w tej wojnie za naszą wschodnią granicą?
Przepraszam, ale ponownie mam jakiś problem, państwo macie z połączeniem. Halo, halo?
Czyli nie słyszy mnie pan minister, czy...
Teraz już słyszę.
Dobrze. Czy mamy do czynienia z przełomem, panie ministrze, w tej wojnie?
Panie redaktorze, szanowni państwo, bez wątpienia, no to co dzieje się szczególnie na tym froncie północno-wschodnim, no to jest rzecz przełomowa, bo to jest ofensywa, która przynosi określone sukcesy armii ukraińskiej. Kilkadziesiąt kilometrów odzyskanych terytorium, kolejne miejscowości, między innymi Izium, która jest takim ważnym i strategicznym miastem, więc no bez wątpienia to przynosi efekt, efekt, który na pewno bardzo mocno wpływa na morale i podniesienie morale wojska ukraińskiego.
Ale panie ministrze, dzisiaj bardziej niż jeszcze tydzień temu, miesiąc czy kilka miesięcy temu, może pan powiedzieć, Ukraina wygra tę wojnę?
Ale panie redaktorze, my cały czas wierzymy w to i robimy wszystko, aby Ukraina wygrała tę wojnę, bo proszę pamiętać,
Tylko chodzi mi o to, czy teraz po prostu widać, że, że ku temu zmierzają te wydarzenia na froncie. Czy to jest takie już, wydaje się, coraz bardziej prawdopodobne?
ta pomoc, ta pomoc, która jest świadczona i ze strony Polski, ze strony Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, ponad czterdziestu krajów świata, ona jednoznacznie jest nastawiona na to, aby Ukraina mogła bronić swojej suwerenności, niepodległości, aby mogła wyprzeć najeźdźców ze swojego terytorium. Proszę zauważyć, że ten nowoczesny sprzęt, który dziś jest również dostarczany Ukrainie, gdzie żołnierze ukraińscy bardzo mocno się szkolili przez ostatnie miesiące, jeżeli chodzi o obsługę tego bardzo nowoczesnego sprzętu, to jest to, co dzisiaj przynosi efekty. Raz dostęp do nowoczesnego sprzętu, ale również tego postsowieckiego, bo przecież z tym armia ukraińska jest obeznana i to nieprzypadkowo te donacje ze strony państw dawnego bloku sowieckiego, mam na myśli tutaj Czechy, Słowację, Polskę, inne kraje ze wschodu Europy, ale również ten nowoczesny sprzęt i amunicja. Dzisiaj amunicja jest kluczowym elementem tej wojny.
Panie ministrze, patrząc na potencjał Rosji, to ona jest w stanie przerzucić teraz, kiedy ma problemy, jakieś znaczące zasoby ludzkie, sprzętowe na Ukrainę i odmienić sytuację też na tych straconych terytoriach?
No, do tej pory Rosja, Rosja przede wszystkim kierowała na Ukrainę swoich żołnierzy, czy tych, których wcielała do wojska głównie ze wschodu i to dalekiego wschodu. Dziś Rosja również korzysta z centralnego okręgu wojskowego. Coraz więcej mówi się również o tym, że z tych dużych miast, skąd do tej pory nie wywodzili się żołnierze walczący na Ukrainie, to coraz więcej jest osób z tych dużych miast. To na pewno będzie miało wpływ również na postrzeganie i Putina, i samej wojny w Rosji. Oczywiście Rosja to jest
Rozumiem, że chodziło o to, że jak zginął żołnierz gdzieś hen za Uralem z jakiejś wioski, to, to świat o tym w Rosji ta informacja się szczególnie nie rozchodziła, jak zginął żołnierz pięciu, dziesięciu, pięćdziesięciu, a kiedy to jest chłopak z Petersburga czy Moskwy, to zupełnie inny propagandowy wymiar to będzie miało, tak?
Panie redaktorze, ale to jest rzeczą absolutnie kluczową, no bo jeżeli, jeżeli rzeczywiście jest tak, że tych grobów będzie na cmentarzach dużych miast Sankt Petersburgu, w Sankt Petersburgu czy w Moskwie, czy w innych wielkich ośrodkach, to będzie miało to zupełnie inne przełożenie na postrzeganie tej wojny i na tę propagandę Kremla, bo ta propaganda jest jednoznacznie wskazuje. No wczoraj po wyzwoleniu Izjumu pojawiła się informacja, że to wspomagane przez żołnierzy NATO oddziały ukraińskie wyzwalają tereny, które były zajęte przez no, separatystów z Donbasu. No absolutnie nie jest to prawdą, no ale to są takie kreowane powieści na rzecz propagandy.
No ale przez, przez NATO wspomaga, wspomagane jest wojsko ukraińskie, nie przez żołnierzy NATO bezpośrednio, ale przez NATO.
Tak, ale nie bezpośrednie zaangażowanie, bo, bo tutaj wspomaganie przez dostawę uzbrojenia, a bezpośrednie zaangażowanie to są zupełnie dwie różne rzeczy.
Jasne. To różnica. Panie ministrze, o przyszłoroczny budżet zapytam i o te wydatki rekordowe na armię, dziewięćdziesiąt siedem miliardów złotych, czterdzieści miliardów to te wydatki przeznaczone na realizację inwestycji, zakupy. Na co te pieniądze zostaną tak potężne wydane?
Panie redaktorze, bez wątpienia to jest bardzo ważny, rekordowy budżet. dziewięćdziesiąt siedem miliardów czterysta czterdzieści milionów to są środki zapisane w części dwudziestej dziewiątej budżetu. I oczywiście mamy również ten dodatkowe źródło zasilania modernizacji technicznej, czyli Fundusz Wsparcia, który powstał na mocy ustawy o obronie ojczyzny. Tych obszarów, które dzisiaj realizujemy i które będziemy realizować również w przyszłym roku, jest naprawdę kilka, bo z jednej strony wojna na Ukrainie pokazała, które obszary są szczególnie ważne w rywalizacji, konfrontacji z potencjalnym zagrożeniem płynącym ze wschodu, ale z drugiej strony my musimy być...
To stąd pięćset wyrzutni HIMARS na przykład, tak?
Tak, ale panie redaktorze, to jest oczywiście też jeden z tych elementów, ale na przykład zakup czołgów Abrams, zakup czołgów K dwa Black Panther, zakup chociażby, dziś o tym się mówi, to ta ostatnia decyzja, zakup chociażby śmigłowców Apache. Nie zapominajmy również o bateriach rakiet Patriot, program Wisła, które przecież Patrioty już wchodzą na wyposażenie polskiego wojska.
To tak porządkując parę rzeczy, kiedy te patrioty, panie ministrze, będą w Polsce?
Bayraktar, panie redaktorze.
Bo to miał być przełom tego i przyszłego roku. Bardziej przyszły rok, czy bardziej ten rok?
Patrioty będą już na wyposażeniu polskiego wojska w ostatnim miesiącu tego roku. Przełom, przełom roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego to jest ten czas, kiedy Patrioty już będą w służbie. Nasi żołnierze już są po szkoleniach. Sprzęt ten dodatkowy, który był między innymi przy zaangażowaniu polskiego przemysłu zbrojeniowego, zakładów Jelcz, już jest gotowy, więc czekamy, czekamy na dostawę zestawów Patriotów. Tak jak mówię,
Czyli dostawa w grudniu, w styczniu już pełna zdolność, tak?
dokładnie, dokładnie tak i, i już będziemy wykorzystywać. Tylko pamiętajmy o tym, że Patrioty, baterie rakiet Patriot są cały czas permanentnie, można rzec, obecne na terenie naszego kraju, ze względu, dokładnie tak, ze względu na zaangażowanie naszego.
Ale amerykańskie. Te, te będą już należały do Polski. Panie ministrze, to już wracając do tych HIMARSów, bo tam było zapytanie ofertowe, czy, czy coś konkretnie wiadomo, jeżeli chodzi o te pięćset wyrzutni HIMARS?
Panie redaktorze, oczywiście my w tej chwili jesteśmy, jesteśmy w takim dialogu ze stroną amerykańską.
Czy jest odpowiedź?
Nam zależy na tym, żeby to nasycenie tego nowoczesnego i skutecznego sprzętu było jak najlepsze, żeby to było też działanie odstraszające potencjalnych agresorów.
To panie ministrze, mamy odstraszać nie tylko sprzętem, ale też liczbą żołnierzy. trzysta tysięcy, taka jest perspektywa, dwieście pięćdziesiąt tysięcy zawodowych. No tymczasem, jak się okazuje, Dziennik Gazeta Prawna o tym kilka tygodni temu pisał, trzydziestego pierwszego lipca według stanów ewidencyjnych w armii było dokładnie sto jedenaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć żołnierzy.
Panie redaktorze, proszę pamiętać o, o, o kluczowej kwestii. My mówimy o armii trzystutysięcznej, która będzie W perspektywie tych najbliższych lat, tej perspektywie natowskiej, co do której realizujemy wszystkie dzisiejsze zadania, czyli to w perspektywie, w perspektywie dwa tysiące trzydziestego, trzydziestego piątego roku.
Ale tylko ważne, chciałem tylko to powiedzieć też, żeby słuchacze to usłyszeli, panie ministrze, że Że jest trzysta, trzystu mniej zawodowych żołnierzy. Mhm.
To jest jedna rzecz. Polska armia sukcesywnie się zwiększa, bo jeżeli dzisiaj mamy...
No panie ministrze, ale tu mamy te dane z roku na rok zawodowych żołnierzy. Jest o trzystu, nie, niewielka to liczba, ale mniej.
Panie redaktorze, to jest tak, że ta kwota żołnierzy się zmienia. To jest podyktowane również odchodzeniem na emeryturę.
Ale w drugą stronę się miała zmieniać.
Ale panie redaktorze, ale jeżeli dzisiaj dodamy do tego chociażby zwiększone, zwiększone stany osobowe w Wojskach Obrony Terytorialnej, jeżeli dzisiaj dodajemy na przykład wcielonych tysiąc osiemset żołnierzy uczelni wojskowych, którzy sta-, stają się już na mocy nowej ustawy żołnierzami zawodowymi. Jeżeli mówimy o dobrowolnej ochotniczej służbie wojskowej, no tych elementów jest naprawdę bardzo dużo i dzisiaj można śmiało powiedzieć, że dzisiaj siły zbrojne wraz z W O T-em, wraz z dobrowolną służbą wojskową liczą blisko sto sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy, więc proszę porównać sobie to, co było w roku dziewięćdziesiątym, dwa tysiące piętnastym, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy i dzisiaj te sto pięćdziesiąt kilka tysięcy, prawie sto sześćdziesiąt.
A mówił to Wojciech Skurkiewicz, wiceminister obrony narodowej, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo dziękuję. Panie ministrze, za rozmowę. Życzę udanego dnia i udanego tygodnia. Państwu również dziękuję bardzo za uwagę.
Dobrego dnia, do usłyszenia.
Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.